Dzień dobry moi drodzy, Karaiby, Małe Antyle, Grenadyny, Wyspa Mayreau <clears throat> w Zatoce Słonych Gwizdków, czyli Salt Whistle Bay. Opowiem wam historię o covidach, no bo nie o Karaibach, bo na Karaibach <laughs> jak zwykle nudno. czternastego stycznia w piątek zrobiłem testy P C R, a w sobotę piętnastego wyleciałem liniami Air France z Warszawy przez Paryż i lądowanie na Martynice w Fort-de-France. W Warszawie nikt się mnie nie zapytał o nic, jeśli chodzi o dokumenty covidowe, natomiast na lotnisku Orly, bo miałem przesiadkę z Charles de Gaulle na Orly, musiałem się przetransportować pociągiem niebieskiej linii B, bo shuttle bus Air France'a nie działa, no bo COVID wiadomo. I przy oddawaniu ponownym walizki na Orly pani kazała mi okazać szczepienie, czyli paszport covidowy, jak również moje P C R-y. Dla pani akurat nieważne, czy to P C R-y, czy antygeny, najważniejsze by były dwudziestoczterogodzinne. No i potem była jeszcze jedna kontrola tych samych dokumentów covidowych, tam zaraz przed sprawdzaniem paszportów. Po wylądowaniu w Fort-de-France już nikt więcej tego tutaj na Martynice nie sprawdzał. Dopłynęliśmy na Saint Lucie, była godzina siedemnasta w zatoce Rodney Bay, weszliśmy do mariny. No i tam o godzinie siedemnastej pan strażnik nas poinformował, że mają curfew, czyli godzinę policyjną od godziny siedemnastej. Tak więc nakazał zostać na jachcie, nie ruszać się, bo COVID, wszystko zamknięte, nie możemy się poruszać do rana, mamy czekać w marinie, żeby nam sprawdzili nasze szczepienia i, i testy. No ale nie chcieliśmy tak tam siedzieć, bo nuda, więc y, powiedziałem panu, to my tu nie będziemy siedzieć i wypłynęliśmy do zatoki Rodney Bay na kąpiele o zachodzie słońca. No, jeszcze o zachodzie słońca chłopaki chcieli się towarzysko wykazać, więc nikomu nie mówcie, ale sprawdzili, co tam na brzegu słychać. Niestety nic nie było słychać. No i odpu- odpuściliśmy już sobie dalszą tą odprawę paszportową i covidowe check-iny, więc naszą żółtą flagę Q ściągnąłem w dół, założyłem San Vincent Grenadyny i polecieliśmy na Bekię. No i na Bekię znowu przypłynęliśmy o godzinie szesnastej trzydzieści. Pani Bojkowa mówi, że dzisiaj to już nic nie załatwimy, ale na drugi dzień w części północnej Beki Open Deck Restaurant, akurat jak się pływa dziobem w kierunku, w kierunku tam głównego pomostu, tam gdzie, tam gdzie duże ferry parkują, to, to, to jest pierwsza restauracja po lewej ręce, czyli w północnej części zatoki. No dobra, jak już wieczorem nie dało rady, no to cóż, nie siedzieliśmy na jachcie, na boi, ale chłopaki też wyszli na, na, do knajpy. Jak się okazuje, wszystko było otwarte, tam żadnej godziny policyjnej nie było na Beki. A rano pognałem na health check Czyli zabrałem wszystkie paszporty covidowe, zabrałem testy P C R, nie zdążyłem już wypełnić żadnych formularzy lokacyjnych, strasznie długie, Sail Clear też nie skończyłem, mieliło, mieliło, poszedłem na żywca. Pani wszystko sfotografowała, pokazałem jej testy z soboty. Dlaczego z soboty i skąd z soboty, to nie pytajcie, ale to były testy siedemdziesięciodwugodzinne, P C R-y, jednego pokazałem na telefonie, pani też sfotografowała. Potem to była mniej więcej koło dziewiąta. Potem kazała czekać i o godzinie dwunastej dopiero dała nam taki tikecik, że jesteśmy wszyscy zdrowi. Nie wiem, na jakiej podstawie to stwierdziła, bo jak służba zdrowia, to ta pani nie wyglądała. No ale z tikecikiem pognałem już do Customs and Immigration. No i tam zabrali ode mnie ten tikecik. Standardowo musiałem wypełnić długą listę załogi, no bo Sail Clear nie działał, wszystko poszło jak trzeba. Na beki się pobawiliśmy, przypłynęliśmy na Mustique. Na Mustiku miły pan przy boi, boja za dwieście dwadzieścia eców. Zapytał się, czy mamy szczepienie, bo chce zobaczyć. No więc ja się jego zapytałem, czy on ma szczepienie. On mówi, że on ma. No to ja mówię, my mamy tak samo jak ty. No to mówi, pff, ale pokaż. Ja mówię, nie będę ci nic pokazywał, bo robiliśmy odprawę na beki, mamy clearance, a tam sprawdzali. No dobra, odpuścił, to rano jak będziesz płacił za boję, to przyjdź i pokaż. No a rano to nigdzie nie poszliśmy, bo nam trochę zeszło na śniadanku. Pan sam przypłynął około południa, wręczył nam e, rachuneczek dwieście dwadzieścia eców. Już się nas o nic nie pytał, o żadne testy i teściki. Natomiast na samej beki, no jeden z panów chciał tylko obwieść, nie pozwalał wychodzić, ale drugi Johnny P. spoko, pozwolił wyjść na plażę. Także covidy covidami, my sobie tutaj dalej żeglujemy na Grenadynach. Dzisiaj tutaj na Mayreau w Salt Whistle Bay nikogo w maseczce nie widziałem. Słonecznie i cieplutko jak zwykle. Zamierzamy się dobrze bawić. No, a co będzie dalej? To zobaczymy, ale to już w następnej odsłonie. Dalej będziemy wracać na Saint Lucie, może staniemy tylko na bojce, może wyjdziemy na brzeg, może nie. Na pełnym luzie. Tak czy inaczej, covidom się nie damy, wy też się nie dajcie. Cieplutko się trzymajcie i nie dajcie się też bidzie i zimie. Na razie.